Dzień dobry, witam Państwa, 14. Zaczynamy zgodnie z zapowiedzią. Chciałbym zacytować słowa premiera Donalda Tuska, które wczoraj zamieścił w mediach społecznościowych na Platformie X i również i na Platformie Blue Sky. Brzmią one następująco. Rozliczanie PiS postępuje wolniej, bo nie wszyscy w koalicji zrozumieli, że bez rozliczenia nie będzie naprawy Rzeczpospolitej. I jeśli się wreszcie nie ogarną, sami zostaną przez ludzi rozliczeni. Tak wczoraj wieczorem napisał Donald Tusk. Myślę, że jest to reakcja Donalda Tuska na dość nieprzemyślane i frywolne wypowiedzi Ryszarda Petru, na równie nieodpowiedzialne wypowiedzi marszałka Szymona Hołowni, którzy chyba zapomnieli, kto ich umieścił na tych stanowiskach w Sejmie, kto dał im mandat, kto na nich głosował, dzięki komu znaleźli się w Sejmie. Ale myślę, że te słowa też skierował do swoich współpracowników, ale również i koalicjantów tych bardziej z kawiorowej lewicy. Minister Bodnar, Tomasz Siemoniak i paru jeszcze innych ministrów, którzy chyba powinni dość krytycznie spojrzeć na swoje dokonania. Głosowanie dzisiaj o godzinie 17 w sprawie uchylenia immunitetu Zbigniewowi Ziobrze, również z wyrażeniem zgody na jego zatrzymanie i doprowadzenie przed oblicze Komisji Śledczej. Dzisiaj Zbigniew Ziobro może zostać fujarą. To on, a nie posłowie koalicji 15 października. Pamiętacie Państwo, można powiedzieć prawie co do dnia, chyba to było 18 listopada, kiedy Ziobro darł się z sejmowej mównicy, nie bądźcie fujarami, liczę na was. No to bardzo proszę, ten immunitet zostaje uchylony. Sprawa Jarosława Kaczyńskiego. Tutaj Szymon Hołownia mówi o sprawie, że to jest sprawa mała, błaha, że w ważniejszych sprawach trzeba uchylać immunitety. No to na to ja dzisiaj zacytowałem, czy też sparafrazowałem słowa osoby bliskiej Szymonowi Hołowni, przynajmniej ideologicznie, słowa świętego Pawła z Tarsu. Chyba wie, kim był święty Paweł z Tarsu. Szymon Hołownia wie, musi wiedzieć, bo świętego Pawła często cytował, że przecież kto w małych sprawach jest rzetelny, ten i w wielkich będzie. A kto w małych sprawach jest nierzetelny, to w wielkich też będzie nierzetelny. Dedykuję panu Hołowni te słowa, bo jeżeli on uważa, że sprawa pana Komosy, maluczkiego człowieka, Jest nieważna? To źle to o Hołowni świadczy. To jest koniec polityczny Szymona Hołowni, jego ostatnia kadencja, o ile wcześniej coś jeszcze się nie rozsypie. Kompromituje się pan Hołownia już na każdym kroku. Szkoda jego marszałkowania, tak jak mówiłem, faktycznie radził sobie, jeszcze sobie radzi i byłoby dobrze, gdyby zostało tak, jak jest. Słowa Donalda Tuska oznaczają nie mniej, nie więcej, tylko że będzie domagać się decyzji. Roman Giertych dzisiaj od rana pisze o tym, że przyspieszamy rozliczenia. Taki hashtag zamieścił na platformie X. Jego sieć na wybory zaczyna to kolportować. Czy będzie rekonstrukcja rządu jeszcze przed świętami? Nie wydaje mi się. Chyba będą bardzo poważne rozmowy z koalicjantami, ale bardziej z niektórymi ministrami, bo już w tej chwili nikt nie ma wątpliwości, że rozliczenia są spowalniane. To jest to, o czym ja mówię od wielu miesięcy. W końcu ten przekaz dotarł do pana premiera Donalda Tuska. Myślę, że zrozumiał powagę sytuacji, bo już wyborcy koalicji 15 października pod wpisami chociażby panów posłów Jońskiego, Szczerby, Brejzy, wielu innych, którzy coś piszą o rozliczeniach, że tu trzeba ich rozliczyć, że to nie unikną odpowiedzialności, ludzie zaczynają się z nich śmiać i szydzić. Wyborcy, nie jakieś trolle. Wyborcy 15 października, a nawet ci, którzy mają w swoich tak zwanych hashtagach silni razem, nazywani przez pisowców, takiego Mellera z kanału Zero, że to są pałkarze. No więc jeżeli ludzie zgromadzeni w różnych oddolnych ruchach obywatelskich już podejmują krytykę Bodnara, krytykę rozliczeń, domagają się, gdzie te zarzuty, gdzie te akty oskarżenia. Nawet wczoraj w TVN24 pan profesor Dudek zadał pytanie, jak to jest możliwe, że nie ma ani jednego aktu oskarżenia przeciwko pisowcom po roku czasu. Ani jednego, proszę państwa. Ja naliczyłem co najmniej w 50 sprawach, tak mniej więcej, 50 coś wyszło, mogły już pójść akty oskarżenia. Bo Duda. Nie, proszę państwa. Bo Duda to jest zasłona dymna, to jest usprawiedliwienie dla indolencji resortu sprawiedliwości i indolencji dla resortu spraw wewnętrznych i administracji. O tym, że pan minister Siemoniak do czegokolwiek się nie nadaje, w tej chwili już mówią wszyscy. Poproszono mnie, żebym dał czas, żebym nie wieszał tych mopsików na nim, żebym odpuścił. No ja nie zwykłem odpuszczać. Tak, no ale jakby nie naciskałem, że sobie okej, więc powiedziałem publicznie, w porządku, to panie ministrze czekam. Proszę, efekty. Doczekałem się. Sprawa paczki. Panika, tak, Siemoniak pyta się, o co chodzi.
To ja się pytam, o co chodzi, panie ministrze. To ja się pytam, o co chodzi. Opinia publiczna się pyta, o co chodzi. Pan nie kontroluje tego. Ale też cierpliwość Donalda Tuska widać, że się kończy. Jak to się tak popularnie mówi, nosił wilk razy kilka, póki mu się ucho nie urwało. To taka paralela z parafrazą. Nie moja, zaznaczam. Ten tekst wypowiedział kiedyś w programie satyrycznym Wojciech Mann razem z Krzysztofem Materną. Nosił wilk razy kilka, póki mu się ucho nie urwało. Że to nie jest mój tekst. Drodzy Państwo, Donald Tusk się wkurzył. Ja mu się wcale nie dziwię, ponieważ zobaczył, że faktycznie coraz więcej ludzi, w zasadzie wszystkie komentarze wobec posłów piszących o rozliczeniach są swego rodzaju ironią, szyderstwem. Zbigniew Ziobro perorujący na posiedzeniu Komisji do Spraw Regulaminowych, ci reporterzy, cała ta otoczka, proszę Państwa, tak, to absolutny skandal. Kpina. Jarosław Kaczyński, który wysyła oświadczenie, że nie zgadza się na uchylenie mu immunitetu. Plus do tego jeszcze Hołownia, który klepie po próżnicy. No bo to jest klepanie po próżnicy. Ja nie wiem, kto chce głosować na Hołownię. Naprawdę to po takich zachowaniach to również też i powinien się zająć sprawą tego Kolegium Humanów, szczególnie panem Michałem Kobosko, który udaje, że w ogóle nic się takiego nie wydarzyło, bo to nie Hołownia, a Kobosko jest tutaj kluczem. Proszę Państwa, dziś o 20 mamy live, więc na pewno na ten temat porozmawiamy. Zobaczymy, też pewnie omówimy, co się będzie działo dzisiaj w Sejmie o tej 17. Ja też apelowałem do pana marszałka Hołowni, aby włączył do porządku obrad uchylenie immunitetu Kaczyńskiemu, bo dlaczego by nie? Przecież można, to jest jedno głosowanie, 5 minut, kto za, kto przeciw, kto się wstrzymał, dziękuję. Niech pan Zbigniew Komosa ma prawo, szansę do sprawiedliwości przed niezawisłym sądem. Dlaczego Szymon Hołownia miałby chronić Kaczyńskiego przed odpowiedzialnością na zasadzie równości obywatelskiej, równości wszystkich Polaków wobec prawa? Kaczyński nie stoi ponad prawem, tak jak nie stoi ponad prawem pan Hołownia.
A przypominam, dzisiaj śpisz w pałacu, jutro będziesz spać na materacu, bo wyborcy będą bezwzględni, a ja z mojej strony i pewnie niezależni dziennikarze również bardzo dopilnujemy tego, by przy kolejnych wyborach parlamentarnych przypomnieć całą arogancję polityków, którzy otrzymali mandat od wyborców, jak zachowywali się podczas tej kadencji. I to nie będzie dla nich przyjemne. Więc niech się zbiorą w sobie i zaczną się właściwie zachowywać. Bo my, jako suweren, jako opinia publiczna, mamy prawo domagać się efektów. Te słowa pana posła Szczerby, pana Jońskiego, nawet pana Zembaczyńskiego, to wszystko jest pic na wodę i ludzie już tego nie kupują. Ludzie zaczynają się z tego śmiać. Myślę, że to też ich przeraża, że kiedyś jak jeszcze byli w opozycji, panowie Szczerba i Joński napisali cokolwiek przeciwko PiS-owi, ludzie to, mówiąc potocznie, lajkowali, wspierali, a teraz się śmieją. Mówię, ale pan to już rok temu mówił, panie pośle. Od roku pan to samo powtarza i gdzie to rozliczenie? To w końcu ten przekaz zaczął docierać do Donalda Tuska. Te zresztą e-maile, które państwo wysyłacie, dostałem też dość smutny taki mail. Być może to ten mail, proszę państwa, też dotarł do pana premiera. Ja oczywiście zachowując anonimowość autora, chciałbym państwu go przeczytać. 6 grudnia upłynął, dzień dobry panie premierze, pisze pan Piotr. 6 grudnia upłyną 2 miesiące od poprzedniego maila załączonego poniżej, którego wysłałem do pana z listą pytań dotyczącą Trybunału Konstytucyjnego, KRS, Sądu Najwyższego, NBP, CBA, praw kobiet, związków partnerskich oraz rozliczeń PiS zwanego przez was zorganizowaną grupą przestępczą, pisze pan Piotr. Niestety do dziś nie dostałem odpowiedzi na postawione przeze mnie pytania, co gorsza dowiedziałem się od pana Ziobro, człowieka wolnego, któremu nie postawiono żadnych zarzutów, że to pan jest szefem zorganizowanej grupy przestępczej, która po zmianie władzy zostanie szybko rozbita, jej członkowie osadzeni w więzieniu. Podobnie mówi o panu były prezes Orlenu, pan Obajtek, człowiek wolny, bez zarzutów, brylujący w mediach i na salonach, którego zęby wyleczone za pieniądze podatników olśniewają w uśmiechu. Prokuratura w tym czasie stawia zarzuty Sutrykowi, a media rozjeżdżają marszałka Hołownię, robiąc z jego wniosku o przyjęcie do Collegium Humanum najważniejszy news roku, przykrywając tym przekręty w NCBR, RARS, Willa Plus, wypływ 1 600 000 000 złotych z Orlenu do funduszu z Orlenu czy Fundusz Sprawiedliwości. Mam nadzieję, że brak działań ministra Bodnara i Siemoniaka w wyżej wymienionych sprawach to jakiś ukryty plan tylko waszej trójce, a ja obudzę się któregoś dnia mile zaskoczony, słuchając o zabranych immunitetach i zatrzymanych pisowców. Pozdrawiam, Piotr, wasz wyborca. Postscriptum. Studia w Collegium Humanum pisowskiej uczelni dla polityków opozycji to przede wszystkim wstyd. To tak jakby pan zapisał się do Wyższej Szkoły Medialnej w Toruniu. Tak napisał pan Piotr. Tę treść też przekażę dzisiaj publicznie, oczywiście anonimizując maila, przekażę publicznie panu premierowi. Do dzieła, panie premierze. Czekamy na rozliczenie, a my widzimy się o 20 na live. Do zobaczenia.